Witajcie w następnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jesteśmy w Lubece, miasto słynące z marcepanu oraz z Hansy. Ale czy są to jedyne dwie rzeczy, które można tutaj zobaczyć? Przekonajmy się. Jesteśmy w pierwszym miejscu, w którym jest, jak widać, Brama Holsztyńska. Jest to symbol, jeden z symboli Lubeki. Można ją znaleźć m.in. na pocztówkach oraz jako magnes w formie magnesu. Już Wam pokazuję. Tak się ona prezentuje. W ogóle plac tu jest taki duży, piękny. No, Brama Holsztyńska prowadzi do Starego Miasta, które znajduje się na wyspie otoczonym właśnie rzeką Trawę. W bramie znajduje się Muzeum Historii Miasta Lubeki. Na bramie znajduje się napis Concordia Domi Foris Pax, co oznacza harmonia w domu i pokój za granicą. Po prawej stronie od bramy znajdują się spichlerze, w których przechowywano sól, która wędrowała następnie w stronę Skandynawii. No. A plac wygląda w ten sposób. Jest tu naprawdę pięknie. Jeszcze teraz, jak tak słońce świeci. No mówię wam, <laughs> jakiś profesjonalny fotograf mógłby tutaj zrobić naprawdę piękne ujęcia. Zresztą widziałem tutaj wcześniej, był pan ze statywem, ze wszystkim, robił fotki. No, super miejsce. No i tak jak mówiłem, tutaj znajduje się też muzeum otwarte w takich i takich godzinach. Cena 8 euro za osobę dorosłą, a dzieci poniżej 6 roku życia za darmo. A zresztą tu macie wszystkie ceny. No i przeszliśmy bramę, wkraczamy właśnie do Starego Miasta, które, tak jak wcześniej mówiłem, znajduje się na małej wyspie okrążonej rzeką Trawę. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Ogólnie Stare Miasto tutaj jest bardzo pięknie zachowane, zostało również wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
No, warto tu przyjechać i pospacerować sobie, bo jest tu naprawdę pięknie. Już Wam pokazuję. Tam mamy tą bramę. No i tutaj już jesteśmy za rzeczką. Tutaj są te spichlerze. No i patrzcie, jak tu pięknie. Zejdziemy sobie trochę niżej. Zmierzamy właśnie do kościoła Świętego Piotra, gdzie można wjechać na wieżę widokową. Koszt takiego wjazdu 4 euro z tego co czytałem. No, jak będzie się to różniło od faktycznego stanu, to powiem o tym. No, prawdopodobnie jest tam wjazd windą. Zaraz sobie to zobaczymy. No i tam z tej wieży będzie fajny rzut na całe to stare miasto. Będzie widać 6 pozostałych wieży, tak? Bo miasto słynie z tego, że jest to miasto 7 wieży. No i na jednej będziemy i będzie widać 6. Zobaczymy. W ogóle patrzcie za mną, tutaj jaka piękna uliczka jest. Dużo jest tutaj takich kamieniczek fajnych. Ponoć w niektórych przejściach są takie fajne, pozarastane zielenią i kwiatami zakątki. Tylko że nie zawsze można tam wejść, a niektóre są ogólnodostępne, a niektóre tylko w określonych godzinach, ponieważ są to tereny należące do aktualnie mieszkających tutaj ludzi. No, a my już jesteśmy przy kościele. No, mamy tutaj kościół Świętego Piotra właśnie. I zaraz wbijamy na wieżę widokową, tam do góry chyba. Idę zobaczyć, jak to wygląda. No ale to tak do filmiku będzie. <laughs> Rzeź. No i wbijamy sobie na windę. Koszt faktycznie 4 euro za osobę. Także lecimy do windy. Tak ten kościół w środku wygląda. Chyba sami tu jesteśmy ogólnie. Że tak powiem, windą do nieba. Jesteśmy już na górze.
Tam widzicie ten taki wielki budynek z trzema jakby, nie wiem, <laughs> kondygnacjami. Po prostu na trzy podzielone części. Jest to hotel Radisson. No tutaj mamy tą bramę holsztyńską, przy której byliśmy. Rzeka Trawę, jak widać. O, tam mamy pierwsze dwie wieże, które stąd widać. Dwie, trzy, cztery wieże. W sumie nie wiem, sam chyba dwie. Tutaj mamy następną, trzecia. No i tutaj mamy następne dwie. To pięć razem. Tam widać rynek i ratusz. Taki długi. Zaraz do niego pójdziemy też. No i witajcie z powrotem na dole. Strasznie tam na górze wiało, więc tylko chwilkę tam spędziliśmy. No i idziemy dalej. Mam do Was jeszcze taką prośbę, żebyście zostawili ocenę jednak pod tym filmem, łapkę w górę albo w dół. No taki challenge, mam nadzieję, że się te 50 łapek chociaż uzbiera, bo w każdym filmie mam całą masę wyświetleń, można jak dla mnie <laughs> całą masę wyświetleń, a tych ocen niestety jest bardzo mało. Oceny pod filmem właśnie pozwalają zwiększać mi zasięgi na YouTube i proponowanie innym właśnie widzom moich filmów. Także jeżeli możecie, to zostawcie łapkę w górę albo w dół. No tutaj mamy ten piękny rynek przy ratuszu. I na wprost jest kościół mariacki, do którego też zajrzymy. No a tutaj mamy właśnie ratusz. I to nie wiem, jak to się nazywa, nie pamiętam. Ratusz w Lubece jest również bardzo ciekawy, ponieważ budowano go przez wiele lat, co widać po jego wyglądzie. Znajdują się tu różne style architektoniczne. Proszę, to całe tutaj odtąd aż dotąd. To wszystko jest ratusz. No i jesteśmy Kościół Świętej Marii, który jest niesamowitym budynkiem. Jest on trzecim największym sakralnym budynkiem w całych Niemczech. No, nie za dużo o nim opowiem, ponieważ też nie czytałem za wiele, ale takie podstawowe informacje właśnie jak to, że jest trzecim największym budynkiem. Jest pięknie tutaj. Na szerokim kącie nagrywam, bo żeby lepiej wszystko ująć. Ponoć znajdują się tutaj największe na świecie chyba, albo w całych Niemczech organy liczące 10 tysięcy piszczałek. No, niesamowity budynek.
No wow, powiem wam, że robi to wrażenie. A też nie chcę za głośno tutaj być, z wiadomych względów. Dlatego może mogę być troszeczkę za cicho na nagraniu. Ale mikrofon trzymam blisko, więc zobaczymy. Tutaj mamy bardzo ciekawe miejsce. Zegar astrologiczny, pokazujący znaki zodiaku, położenie słońca, księżyca i tak dalej. No, legenda głosi, że kiedy wybija 12, to Jezus błogosławi ludzi stojących właśnie przy tym zegarze. No i jak możecie się spodziewać, gdy jest godzina 12, to jeżeli są jacyś ludzie w kościele, to największy tłum jest właśnie w okolicach tego zegara. <laughs> No, ogólnie jest to kościół protestancki, zapomniałem wam powiedzieć. Ponoć otwarty na każde wyznanie, na każdą religię i przyciągający, zachęcający właśnie wszystkich do odwiedzin i do pomodlenia się. O ile się nie mylę, jest to ten popularny witraż, bo nie ma tutaj nic napisane nigdzie, ale jest to ten popularny witraż, który ukazuje, że w obliczu śmierci wszyscy będziemy równi, niezależnie od naszych majątków i tak dalej. Tak mi się wydaje przynajmniej, <laughs> że to właśnie ten witraż. O, tutaj mamy następne ciekawe miejsce. A jeszcze jedna ciekawa informacja, że kościół został zbudowany w całości za pieniądze podatników, mieszkańców Lubeki, co świadczyło o tym, jak bogatym miastem była w tamtym czasie Lubeka właśnie. No i mamy właśnie te największe na świecie organy. Na świecie, bo już doczytałem właśnie, że one są największe na świecie. Imponujące. Potężne są. <laughs> Moje ulubione słowo. Potężne. No dobra, powiem szczerze teraz, że nie wiem, czy to są organy. Tak mi się kojarzy. Przynajmniej, ale tutaj z tej strony mamy coś podobnego. Tam. No i nie wiem, czy to są organy. Nie widzę w ogóle, nie znalazłem tych organów. Więc też nie chcę w błąd was wprowadzać. Podejrzewałem, że to to, ale no nie wiem. Dobra, wychodzimy stąd. Chciałem jeszcze tylko dodać, że wejście do kościoła też jest płatne, 4 euro za osobę. No chyba, że jest się młodszy, chyba, że jest się dzieckiem, albo studentem, albo coś tam, coś tam, nie wiem. To są wtedy zniżki. No ale 4 euro to też nie jest majątek za zobaczenie piękna tego i ogólnie całokształtu tego kościoła wewnątrz.
Tutaj mamy ratusz jeszcze od drugiej strony. A tutaj kościół mariacki jeszcze z zewnątrz, patrzcie jaki wielki. Jakie te dwie wieże są wysokie. No na wideo tego pewnie tak nie widać, ale są naprawdę wielkie. Ogólnie cały ten kościół wielki. Tutaj koło kościoła też jest taki legendarny diabełek na kamieniu siedzący. Tutaj jest cała legenda. No ogólnie legenda głosi, ja tak w skrócie opowiem, bo też czytałem kilka różnych wersji. Gdy powstawał ten kościół, diabeł zainteresował się, co to jest tutaj, co tutaj powstaje. Mieszkańcy okłamali go, mówiąc, że powstaje tutaj bar. No i właśnie kiedy diabeł zobaczył, że został oszukany i że to wcale nie będzie bar, zezłościł się strasznie, wziął kamień i chciał tym kamieniem, tym wielkim kamieniem zniszczyć tą budowlę. Na co mieszkańcy go powstrzymali, mówiąc mu, że bar dla niego i tak wybudują. No i wybudowali dla niego jakiś tam bar obok kościoła, gdzieś on tutaj się znajduje. No, na co diabeł przystał, opuścił kamień na ziemię, usiadł na nim i tak został w spokoju. No. Taka legenda ponoć. <laughs> Zmierzamy tutaj w stronę kawiarni i moim zdaniem, znaczy dla mnie najciekawszej atrakcji, a propos marcepan. Powiedzieć, że Lubeka jest stolicą marcepanu, to tak jakby nic nie powiedzieć, ponieważ jest tutaj najlepszy marcepan na świecie produkowany. 70% orzechów w masie tego marcepanu. A tutaj jeszcze raz mamy ratusz, tylko że od tej strony ponoć ratusz można również zwiedzać, ale nie będę do niego dzisiaj wchodził. Tak, jest tutaj firma Niederegger Lübeck, produkująca marcepan, chyba najlepszy marcepan na świecie. Oprócz niej jest jeszcze, są jeszcze cztery inne firmy produkujące marcepan w Lubeku. Tutaj Wam dam listę całą. No, a my idziemy na kawę i torcik marcepanowy, który za chwilę Wam pokażę. A za chwilę wejdziemy też do sklepu z marcepanem właśnie tej firmy Niederegger i zobaczycie wewnątrz, jak wygląda. I tutaj znajduje się właśnie ta kawiarnia z firmy Niederegger Lübeck, centralnie przy ratuszu, także warto tu przyjść. No jesteśmy w środku tego sklepu z marcepanem. Patrzcie, jak tu pięknie. Fajne rzeczy można tutaj kupić, takie skrzyneczki z marcepanem na przykład. Serca z marcepanem. Ogólnie kojarzy mi się to z takim prestiżem, jak na Titanicu było. Patrzcie, mamy tu wieżę holsztyńską właśnie zrobioną z marcepanu w całości. <laughs> Pięknie to wykonane jest.
Tutaj winda. No na górze jest kawiarnia też i muzeum, ale ostatnio jak tu byliśmy, to muzeum było zamknięte ze względu na pandemię, no raczej to się nie zmieniło teraz. No tak a propos, te wszystkie zajączki, co tutaj są, też są zrobione z marcepanu w całości. Fajna, fajna rzecz. I tutaj też można sobie kawę zamówić, patrzcie, jak tu uroczo jest. Pięknie. No jest to miejsce, w które warto przyjść na pewno, jeśli lubicie marcepan. Jest oczywiście w Lubece więcej miejsc, w których można kupić marcepan i takich sklepików firmowych, ale to jest takie najpopularniejsze, znaczy najpopularniejsza firma, dlatego tutaj chciałem Wam pokazać. No i też to jest w centrum koło tego wszystkiego, koło tych wszystkich kościołów, rynku, ratusza i tak dalej. Patrzcie, jakie piękne praliny, torty, jajko Fabergé z marcepanu. Wyrabiane ręcznie przez 38 godzin. To też jest z marcepanu i to robiły dwie osoby przez 160 godzin. Z miłości. Tutaj się znajduje na rogu ten sklep właśnie z muzeum na górze. No i można sobie z boku też lody kupić, kawę, co tam, kawałek ciasta, co chcecie. Ale polecam tutaj przyjechać. A my do kawiarni idziemy w to miejsce. O, wzięliśmy sobie jednak kawę na wynos. Cappuccino marcepanowe. Nie chciało nam się czekać tutaj. Straszna kolejka. Zresztą zawsze tu jest problem z miejscem. Trzeba czekać, żeby się miejsce jakieś zwolniło, także szkoda, bo chciałem sobie zjeść torcik marcepanowy też, ale kawonek wystarczy. No lecimy już do ostatniego miejsca. Przy okazji opowiem wam, jak tam dojdziemy, o tej całej Hanzie kawałek. Tutaj znajduje się restauracja Schiffergesellschaft. Nie wiem, czy to dobrze wymawiam, aczkolwiek dzisiaj jest ona zamknięta. Teraz jest to restauracja. Kiedyś znajdowała się tutaj Gildia Szyprów. Warto tu wejść chociażby ze względu na wystrój. Pokażę wam tutaj kilka zdjęć może za chwilkę. No ogólnie przepiękny lokal wewnątrz.
Nawet jeśli nie będziecie głodni, nie będziecie chcieli tutaj jeść, to warto wejść właśnie ze względu na ten wystrój lokalu. Jeszcze a propos Hanzy wam opowiem, znaczy opowiem, co to jest. Pełną definicję, co to dokładnie jest, zamieszczę w opisie pod filmem. Hanza był to związek miast handlowych Europy z czasów średniowiecza i tam trochę późniejszych. No i Lubeka była jego największym przedstawicielem, z której zdaniem każdy musiał się liczyć. No, po prostu. Dlatego jest tutaj to tak uznawane właśnie jako pierwsze, co do Lubeki przychodzi na myśl, to właśnie Hanza. O, tutaj się znajduje jeszcze Europejskie Muzeum Hanzy właśnie. Przypadkiem tu trafiliśmy. Ale klimacik jest. Zapomniałem wam jeszcze dodać, że jeśli ktoś jest w Lubece, to stąd bardzo blisko jest do Travemünde na przykład. Bardzo popularne miejsce takie letnie, wypoczynkowe. I jest tu jeszcze Timmendorfer Strand i inne miejsca właśnie nad morzem. Jest jeszcze taka fajna wioska rybacka, to bym wam kiedyś pokazał może. Mało osób o niej wie, ale ja wiem. <laughs> To wam pokażę może następnym razem. To oczywiście nie są wszystkie atrakcje, które można tu zobaczyć, bo Lubeka jest przepięknym miastem. Pokazałem wam te najważniejsze. No i zapraszam, żebyście sami odwiedzili to miasto. A jeżeli film wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, obserwujcie mój kanał i do zobaczenia w następnym filmie na moim kanale.